Dzień dobry, ja nazywam się Emilia Kozieł, jestem uczennicą drugiej klasy liceum imienia Emilii Plater w Sosnowcu i właśnie z tego powodu miałam możliwość wziąć udział w ogólnopolskim turnieju debat historycznych. I muszę przyznać, że było to dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie, dlatego że musiałam wyjść ze swojej strefy komfortu, ponieważ nigdy wcześniej w takich debatach udziału nie brałam. No i jak się okazało, była to świetna okazja do tego, żebym rozwinęła swoje umiejętności trafnego argumentowania, bo to właśnie to się najbardziej w tych debatach liczyło, ale też nabrałam większej pewności siebie w takim właśnie publicznym występowaniu. No bo nie ukrywajmy, jest to bardzo trudna do opanowania sztuka. A właśnie przez takie debaty nabyłam o wiele większy bagaż do-, doświadczeń niż miałam wcześniej. Więc bardzo się z tego cieszę i jestem bardzo taka zadowolona, że właśnie mogłam w takich debatach wziąć udział w liceum imienia Emilii Plater.